Ogromnie się cieszymy i nasze zwierzątka na pewno również też.
Znajdujemy się na obiektach schroniska dla zwierząt be- bezdomnych w Sosnowcu w Milowicach. Wyszliśmy z inicjatywą, żeby wspomóc to schronisko. Ja akurat ze swojej strony rozumiem też potrzeby, bo sam adoptowałem takiego pieska z takiego właśnie schroniska i rozumiem, jak zwłaszcza w tym okresie te zwierzęta potrzebują jakiego wsparcia. Przywieźliśmy dzisiaj z naszą drużyną trochę pożywienia dla tych piesków i oczywiście jak będzie jeszcze sposobność na to, żeby dopomóc, to jak najbardziej jesteśmy za tym. Po prostu takie małe dobro dla świata.